Cześć, siemanko, z tej strony exzif, a w dzisiejszym odcinku nagramy sobie przegląd sklepu razem z Kowalem.
Elo.
No i do sklepu zostało sześć minut, to widzimy się przy nowym sklepie. Dobra, zostało już pół minuty. Ciekawe, jaki będzie sklep. Jaki myślisz, Kowal? Będzie sklep.
Mm, <laughs> no, powtórki będą i, i ten nowy dzisiejszy skin.
Hmm. Ja ustawiam kompletnie inny sklep niż dzisiaj.
Nie będzie to, to ci pomidorek i burgerek i, ten, i ta tarcza będzie.
I chyba dwa nowe skiny lub jeden.
No.
Dobra, cztery, trzy, dwa, jeden.
I ta burgerów.
I z- jaki sklep?
Mhm. No.
Wow.
Co to jest za swoje... Ty, ale ładna to. Fajny skin.
Nowy skin, chyba tak.
No, ja ten. Fajny też.
Strażniczka. Jak, jak ocenisz?
No. Fajna, ładna, ładna, ładna.
Kupiłbyś czy nie?
Ta. Bardzo fajny skin.
Dobra, teraz idziemy yy, no spadanie z zegarami.
Tryhardowy.
To.
No ładne, to jest akurat ładne. Sama też jest ładna, ten to malowanie do broni jest ładne. A burgerki mi się nie podobają, mi te skin.
Burgerki to są te same, to moim zdaniem też się ich nie opłaca kupować. I teraz e, idziemy dalej. Emotka burgera.
Mm, może być.
Emotka pomidora.
Mm, no, no taka wiesz.
Dobra.
Może być.
Taniec epicki.
Fajny jest.
Mi się też podoba. Malowanie mechaniczne. Mi się podoba. Tak do niektórych broni pasuje. A twoim zdaniem?
No taka ładna może być, może być.
Dobra, teraz oszustka. Moim zdaniem taka dość jeden z średnich skinów. A twoim?
No, brzydka jest z przodu. A ma fajną muszlę taką, jak tarczę.
I no i teraz skin, ciemny strzelec. Moim zdaniem jest jakby coś w tym stylu jak Iconic.
Brzydki.
W takim podobnym stylu zrobiony.
No. No i tak.
Dobra. To był przegląd sklepu razem z Kowalem. Dzięki wszystkim za oglądanie.
E, no.
Cześć.
All the choices you made, did you make them again, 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 again?